Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, na tym kanale. To jest jeden z tych zaległych materiałów, o których mówiłem. Zaległych, ale bardzo wartościowych i ciekawych, bo moi drodzy, kontynuujemy dzisiaj pracę nad Mustangiem w wersji BOSS trzysta dwa, który generował ponad siedemset koni i był limitowany. Ale na początek krótka retrospekcja, moi drodzy. W poprzednim materiale pokazałem Wam, jak wygląda Mustang zakupiony na aukcji w Nowym Jorku w stanie nieznanym. Jakbym powiedział, że jest kotem w worku, to tak jakbym nic nie powiedział. Samochód miał całe rozebrane wnętrze, nie odpalał, nie wiedzieliśmy, co jest uszkodzone, ale przyjechał i okazało się, że tunel środkowy jest do wymiany, bo wał napędowy, który nie wytrzymał tej mocy, po prostu się urwał i wszystko rozwalił, a ubezpieczalnia postanowiła wrzucić go na aukcję. Tak czy inaczej zaczęliśmy proces naprawy blacharskiej, wszystko pospawaliśmy, wymieniliśmy tunel na nowy, pomalowaliśmy wszystko, yy, zajęliśmy się lakierem, zrobiliśmy detailing. Udało nam się uruchomić silnik, no i poskładaliśmy wnętrze. A w dzisiejszym materiale zajmiemy się naprawą tylnego yy, dyferencjału, no i kilku innych rzeczy, które mam nadzieję sprawią, że Mustang wróci na drogi. No i zobaczymy, jak to jeździ. Zapraszam. W poprzednim materiale z Bossa pożegnaliśmy się podczas pierwszej jazdy próbnej. Niestety nie udało się pojeździć, bo jedna sonda nie działała. Zobaczcie, mam już nową, także montuję i zobaczymy, czy to rozwiąże nasz problem. Moi drodzy, sonda zamontowana. Zobaczmy, czy to coś pomogło? Działa! Jest! Druga sonda! Uhu! Czek jeszcze nie zgasł, ale pewnie ma błąd w pamięci, zaraz to skasuję. Powiem wam tak, moi drodzy, sonda lambda działa. Wziąłem auto na przejażdżkę i rozwinąłem prędkość powyżej dwudziestu na godzinę i poczułem wibrację. Im więcej prędkości, im wyższa prędkość, tym więcej wibracji. Wzięliśmy auto na podnośnik i okazało się, że nie jest tak kolorowo. Mam jedynkę wbitą i sobie pracuję. Zobaczcie, co tu się, co tu się dzieje. Dyfer uszkodzony i jest krzywy po prostu wałek. Wiecie, co jest, moi drodzy, najgorsze? Że to nie tylko most w Bossie tworzy nam tutaj problemy. Problem leży gdzieś głębiej. E, dlatego teraz wyjmujemy skrzynię, żeby zobaczyć, czy koło zamachowe i w ogóle całe sprzęgło, nie, z nim jest wszystko w porządku. No niestety nie da się tego ocenić wizualnie, także będziemy to zabierać gdzieś do jakiegoś miejsca, gdzie nam sprawdzą osiowość tych elementów, bo cały czas samochód wibruje i boli mnie to, że jeszcze nie mogliśmy się nim przejechać. Także wychodzi na to, że historia tutaj y, cały <laughs> czas się ciągnie i nie jest tak łatwo, jak wszyscy myśleliśmy, jak ja też myślałem. Y, no nic, wyjmujemy skrzynię i miejmy nadzieję, że znajdziemy jakąś konkretną przyczynę. Kurczaki. Cały X-pipe wyciągnięty, idę go zanieść.
To jest wałek z Bossa i on jest krzywy. Widać, że nie idzie osiowo. No i musimy go wymienić. Udało się tutaj na polskim rynku znaleźć zestaw. Miał pasować, niestety jest inne przełożenie w ogóle wizualnie. Zobaczcie, to koło jest większe od tego. No i koło to odbiorcze zębate duże też jest większe. Jest po prostu inne przełożenie. W Bossie jest trzysta siedemdziesiąt trzy, tu jest chyba trzysta, trzysta piętnaście, jak dobrze pamiętam. Także no niestety wróciliśmy do punktu zero, trzeba znaleźć takie, taki element nowy. Przyjechał właśnie Mustang dwa czternaście V sześć w tej samej budzie co Boss w manualu dla klienta. W formie przypomnienia, jeżeli ktoś z Was szuka auta z U S A lub z Kanady, to odezwijcie się do FastHog Import. Kompleksowa pomoc z zakupem. Czy to chcecie naprawiać z nami, czy chcecie naprawiać samemu. Przeszliśmy przez długą drogę, żeby dzisiaj zabrać Bossa ponownie na drogę. Okazało się, że wał, który się urwał, w jakiś sposób oparł się czy to o ziemię, czy to o karoserię i stworzył dźwignię na połączeniu z tylnym dyferencjałem i w wyniku tego wałek atakujący po prostu się zgiął, dlatego całość nie pracowała osiowo i mieliśmy bardzo mocne wibracje. Generalnie rozwiązanie problemu wydawało się łatwe, wystarczyło tylko wymienić wnętrze e, tylnego mostu, upraszczając koła zębate atak, no i koło, które odbiera. Problem jest taki, że w Bossie nie są standardowe przełożenia tak jak w innych Mustangach, bo jest tam przełożenie trzy siedem trzy, które nie jest tak łatwe do dostania, ale udało nam się dostać takie przełożenie bezpośrednio z Ford Performance. Zestaw używany, znaleźliśmy go w Polsce, co jest w ogóle hitem. Tutaj dzięki Paweł za pomoc, e, ale później wymieniliśmy te koła zębate, no i co się okazało? Problem ustał, ale w pięćdziesięciu procentach. Później doszliśmy do wniosku, że jeszcze flasza, która była sprawdzana na tokarce, no i obracała się osiowo, okazało się, że środek, czyli te rowki, tak zwany wieloklin, jest po prostu wybity, no i nie spełniał swojej funkcji, nie wchodziło to ciasno i pojawiły się, pojawiały się wibracje. Także wymieniliśmy jeszcze flanszę i teraz po dwóch tygodniach pracy jadę się przejechać i zobaczymy, jak to jedzie. Zamienimy kluczyk na czerwony, odblokujemy sobie wszystkie funkcje, no i jedziemy się przejechać. Słyszycie to, moi drodzy, to jest tak zwany tracky idle, czyli e, na wolnych obrotach ten samochód schodzi troszeczkę obrotami w dół, ma mniejsze i chodzi tak jakby taki klasyczny amerykański, klasyczna amerykańska V osiem, która ma agresywne wałki rozrządu. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale on się cały trzęsie teraz. Pierwsza jazda, miejmy nadzieję. sto siedem stopni na cylindrach ma. Ja pikole, jak to brzmi! <laughs> Na razie jedziemy po dziurach, żeby nie czuć wibracji. Nawet jak są, to już nie mamy siły na to. <laughs> Nie no, zaraz wyjedziemy i zobaczymy. Wtedy były mocne. Pamiętajmy też, że Boss, yy, z tego względu, że ma short shifter zmieniony, nie ma w ogóle górnej poduszki, która nam łączy yy, skrzynię z tunelem. I dzięki temu też są wibracje. Gładziutko. Ojeny! Jak to jedzie! Płynie! W końcu jest! Teraz palnik trzeba dać, jak się rozgrzeje. Jeszcze jaka pogoda, nie no! Ej, my tak, takie dwa bossy, nie? Like a boss. Lambdy robią tak. Wychylają się na maksa w prawo.
To dobrze.
Nie wiem. Czy ja się znam? Zrobimy jednego takiego, wiecie, pula na trójce. Pół gazu!
A dopiero jak złapał te wyższe obroty, było czuć.
No, dopiero, dopiero było czuć, nie? Ale bluff! <laughs> On jest tak surowym samochodem, to jest, nie wiem, Mikołaj właśnie powiedział, że to jest najlepszy Mustang, jakim, no chyba jakim jechaliśmy. No, jak on brzmi na żywo. Postaramy się jeszcze nagrać dla was później z zewnątrz. Ale jak mamy czerwony kluczyk, słuchajcie, zatrzymujemy się na luzie, on schodzi do tych siedmiuset chyba paru na dziesięciu obrotów i tak brzmi, jakby miał zaraz zgasnąć, no ale nie gaśnie na szczęście. A jak puszczamy gaz podczas jazdy, fenomenalnie strzela. No jaram się, nie? Ogólnie jestem kierowcą, który na szczęście nie ma żadnego punktu, ale jakby wiecie, za wykroczenia drogowe, ale wydaje mi się, że z bossem mogę stracić prawko. <laughs> Albo grubo, albo wcale. <laughs> Jak to brzmi? Ulubione miejsce dla bossa, czyli na stacji benzynową. Zalejemy go, słuchajcie, dziewięćdziesiątką piątką. Dlaczego? Dlatego, że on w ogóle nie jest jeszcze wystrojony na więcej oktanów, co oznacza, że na dziewięćdziesiątce ósemce możemy tu jeszcze, myślę, podbić trzydzieści czterdzieści koni. Zobaczymy w poniedziałek, bo będziemy go hamować. Ja muszę trochę bossa posprzątać, bo się pobrudził. E, jutro jedzie na hamownię, e, hamownię drogową. Zobaczymy, ile e, wypluje i zobaczymy, czy może jeszcze jakieś korekty, poprawki wprowadzić. Wiecie, poprawki, że trochę jeszcze więcej. Chociaż naprawdę w tym Mustangu to, co on już ma, uważam, że jest zdecydowanie za dużo, jak na Mustanga. Że co powiem wam, moi drodzy, jeżeli chodzi o bossa i pogodę, to ja mam po prostu jakiegoś niesamowitego pecha i totalnie nie ufam już Aplikacji pogodowej. Jak odbieraliśmy go z detailingu, bo był na korekcie lakieru na powłoce, czekałem siedem dni, bo każdego dnia miało padać i rzeczywiście padało. Ósmego dnia miało być słońce i było przez pierwsze dziesięć minut jazdy powrotnej i później samochód był cały w błocie, z lawety i tak dalej, także tragedia. Dzisiaj przyjechaliśmy do Opola i pada śnieg. W kwietniu. Paweł pojechał na wagę, pojechał go zważyć. Ja dwie ostatnie godziny spędziłem na modłach o pogodę i na chuchaniu na asfalt, dosłownie. No i już nie pada. Także może jest dwa procent szansy, że uda się go dzisiaj schamować. Tak wam pokażę w formie ciekawostki Shelby G T trzysta pięćdziesiąt. Tutaj macie nalepkę, która was informuje o temperaturze e, zacisku hamulcowego. Także nie potrzeba miernika e, temperatury. Ale kozak! Moi drodzy, przyjechaliśmy bossem na wagę, bo ta, którą Paweł próbował, to była zamknięta, a my musieliśmy przejechać całe Opole. Waga, boss waży tysiąc siedemset kilo, a myślałem, że będzie ważył mniej. No w sumie tysiąc siedemset kilo masy. Nie, to dobrze. Nie wiem, zobaczymy. Zapomniałem, że to jest waga ze mną, czyli można powiedzieć, że boss waży tysiąc sześćset dwadzieścia kilo. To jest dobry wynik, nie? Mustanga? Dlatego nie ma tych wszystkich bajerów w środku, jak, nie wiem, podświetlane progi. Nie ma nic. On ma mocy dużo. Jedziemy go teraz hamować. Miejmy nadzieję, że się uda. Trzeba mu wlać. dziewięć osiem przed strojeniem. Przejazd bossem. Paweł, Paweł Więcek nie ma czasu, to sami go hamujemy na oko.
Wagę znamy, to tam.
Tak, tak. tysiąc sześćset. Z tego względu, że gubi trakcję, to uznajemy, że ma dużo mocy. <laughs> Ja bym tak obstawiał. siedemset. Nie, ale zaleliśmy dziewięć osiem. Wracamy. No i będziemy próbować zrobić pierwszy pomiar. Jest już dość sucho, jest osiem, osiem stopni jest. Eee, rozgrzejemy trochę opony, wiecie, niekontrolowanym uślizgiem kół. Zdarza się, każdemu może spaść noga z, e, ze sprzęgła mocno i ta od gazu się zablokować, także to zrobimy. No i będziemy próbować go schamować. Lecimy. Ja pierdolę. I finalny wynik to...
sześćset siedemdziesiąt sześć koni, siedemset dwadzieścia niutonometrów.
Liczyłem na siedemset.
<laughs> Jakbyś przyjechał na dziewięćdziesiątce ósemce wtankowanej full, to by doszło siedemset.
Tak? Słuchajcie, Ford Mustang Boss i pogoda, epizod trzeci. Zasypało go śniegiem dosłownie w kwietniu. Kraków, A cztery. Jedziemy ramem trzydzieści pięć na godzinę, bo ram nie może złapać przyczepności. Cóż za rozwój spraw! Boss wygląda, jakbyśmy go wyciągnęli z iglo.
<laughs> Moi drodzy, przygoda z Bossem nie kończy się, ale na chwilę się zamyka. My go właśnie rozła- rozładowujemy, jesteśmy tutaj pod salonem Ferrari Katowice. Boss trafia do Carspa, będzie oklejany folią P P F, no i przygotowywany na sezon. A w sezonie, jak już śnieg zejdzie, będziemy go wtedy upalać. Dajcie znać, jak wam się Mustang podoba. Niby zwykły Mustang, ale tak naprawdę to jest kocur. To jest mój ulubiony Mustang. Oczywiście nie pomijając Mustanga, którego zbudowaliśmy dla was, czyli Mustanga dla widza. To jest po prostu kocur i będę za nim tęsknił. Moi drodzy, już oficjalnie nasz Boss trzysta dwa jest w pełni skończony. Zaraz wam pokażę, co się zmieniło. Jesteśmy teraz na American Cars Manii w Katowicach. Mamy tutaj nasze stanowisko, jest Boss, jest Ram, Crown Victoria policyjna, oryginalna Crown Victoria policyjna, jest Korweta, Mustang, Mustang dla widza i na końcu jeszcze jedna C siedem. Ale przejdźmy do Bossa. Moi drodzy, auto jest całe zabezpieczone folią P P F. To było robione w Carspa Katowice. Mamy ściemnione lampy, z tyłu mamy też ściemnione lampy. Doszła nam karbonowa rozpórka. Wygląda fenomenalnie. No i wisienka na torcie, czyli wydech od M G Motorsport. Jest cały zrobiony nowy układ wydechowy na klapach. Pokażę wam za chwilę, jak to brzmi. Zobaczmy, jak chodzi Boss na wydechu od M G Motorsport. Zobaczcie, moi drodzy, co udało się znaleźć na American Cars Manii. Nasz Boss trzysta dwa i klasyczny Boss trzysta dwa, czyli prawdziwa legenda, bo tak naprawdę ten Boss nawiązuje do oryginalnego Bossa z lat siedemdziesiątych. I zobaczcie, jak podobne to są samochody. Zobaczcie te charakterystyczne naklejki. Tutaj to wygląda tak, e, u nas to wygląda tak. Oczywiście czcionka jest ta sama. Bardzo agresywny grill. Charakterystyczne logo u nas na grillu jest takie samo, tylko że na środku. Tutaj są halogeny, my nie mamy, bo mamy tutaj oczywiście intercooler.